Cięcie.
I witamy Was ostatniego dnia naszego pobytu w Hiszpanii. Jesteśmy w Benidormie. Spacerujemy sobie, bo chcemy kupić pamiątki jeszcze. Także ostatni dzień. Tylko pamiąteczki, jedzonko. I popatrzcie na tą plażę jeszcze ostatni raz. A oto plaża w Benidormie, ale my dzisiaj nie plażujemy, my dzisiaj kupujemy pamiątki, magnesy i tak dalej. Także zapraszamy Was na takie pierdółkowo. I dotarliśmy do restauracji Arabis, polecanej na Google Maps, w której mają gyrosa. A tak dawno gyrosa nie jadłem, że postanowiliśmy zjeść gyrosa. I właśnie ja jem tego gyrosa, a Klaudyna je tego. A Julia będzie dojadać resztki, bo jest zła.
Cięcie.
I słuchajcie, dostaliśmy takie dwa gyrosy z sosami ostrymi. I powiem szczerze, polecamy tą restaurację, bo pani mówi po polsku. Jest bardzo miła, chyba pochodzi z Gruzji, ale mówi po polsku. Zobaczymy, jak to smakuje, dam wam znać jeszcze. Ale wygląda rewelacyjnie, miła obsługa, wszystko fajnie. No powiem wam, sosik, który widzicie tutaj, to jest samoróbka. I daje czadu. To jest sos. O, to ten indyjski to był pikuś w porównaniu do tego. Masakra. Patrzcie. To jest fajnie ostry. Rewelacja. Rewelacja.
I słuchajcie, po zajebiaszczym jedzeniu, naprawdę zajebiaszczym, polecałem wam tą restaurację, tu wam wkleję teraz nazwę tej restauracji, bo jest warto. <clears throat> Obsługa polska, pani z Polski albo z Gruzji, nie wiem, ma taki dziwny akcent, albo długo mieszkała w Polsce, albo jest Polką, która długo mieszka za granicą, a nieważne. Super mili, super pomocni, jedzenie genialne, greckie jedzenie, genialne po prostu. Nie wiem, jak smakuje kebab, ale podejrzewam, że jest rewelacyjny. Sosy rewelacja, wszystko rewelacja. Także polecamy, a ceny też bardzo konkurencyjne, jak na te czasy. Słuchajcie, teraz udało nam się wjechać w końcu na tą górę, na którą chcieliśmy wejść. Nie jesteśmy na samym szczycie. Nie jesteśmy na samym szczycie, ale udało się takie widoki ogarnąć. I słuchajcie, <clears throat> nasz ostatni wieczór w miejscowości Villalosa, koło Benidormu, koło Alicante. Co, byliśmy tutaj prawie 3 tygodnie. Popatrzcie na niego. 15 lat, nowotwór, inne choroby, tonę tabletek codziennie, no, ale przeżył. Od dzisiaj zaczęły się bardzo wielkie upały, także w sumie to nawet cieszymy się, że wyjeżdżamy jutro stąd, bo naprawdę dzisiaj to już było nie do zniesienia ten upał. Na szczęście nasza klimatyzacja, którą mamy w przyczepie, którą zamontowałem, zresztą widzieliście, jak nie widzieliście, cofnijcie się do poprzednich vlogów. Nasza klima daje dobrze radę sobie z tymi upałami. Co prawda przy ziemi chłodzi tak do 23-24 stopni, przy suficie przyczepy jest już 33. No ale co, Chico sobie leży raczej na ziemi, także jemu pomogło. I co, będziemy kończyć te nasze wakacje 2024, to już drugie wakacje w tym roku. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie. Następny rok raczej plany są całkowicie inne. Nie będzie to Hiszpania. Pierwszy raz od 3 lat nie będziemy w Hiszpanii na wakacje. Tak przynajmniej nam się wydaje, bo zawsze plany mamy jakieś, a później wychodzi jak wychodzi.
Co jeszcze? Jutro podróż. To mam nadzieję, że podróż będzie bez jakichś zbędnych niespodzianek, bo niestety zapowiadają bardzo duże upały, a my musimy podjechać pod same Pireneje i przejechać te Pireneje, a ma być jutro bardzo, bardzo gorący dzień. Także mamy nadzieję, że nasze auto jest w pełni sprawne i że nic nie zawiedzie i że klimatyzacja będzie działać. Przede wszystkim nie dla nas, ale dla niego. Jazda, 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 2 dni jazdy do domu. Także trochę jest, będziemy spali najprawdopodobniej gdzieś na dziko. Znaczy na pewno będziemy spali na dziko. Mamy pewien pomysł podjechania na kemping we Francji koło Montpellier. Na tym kempingu byliśmy też 2 albo 3 lata temu i jest taki zajazd koło kempingu, gdzie można było na noc sobie stanąć i w miarę bezpiecznie przespać tą noc. Także to jest nasz pomysł i tam też jest dojście do morza, także może i jakaś wieczorna jeszcze kąpiel w morzu. Nic, taki vlog trochę poskładany z paru vlogów, z paru dni. Nic specjalnego nie robiliśmy. Trochę dopadło nas zmęczenie, jeśli chodzi o wakacje. Powiem szczerze, pierwszy raz pomyślałem sobie, że w sumie wolałbym być w pracy. Dziwna sprawa. Pierwszy raz pomyślałem sobie o takim czymś. Jeśli chodzi o podróż przyczepą czy kamperem, początek wakacji stwierdzam przyczepa. Super. Mieliśmy auto, pozwiedzaliśmy dookoła rzeczy, no ale 3 tygodnie w jednym miejscu. Jak już zwiedzicie wszystko, to później wpadacie w taką domową rutynę, czyli wstajecie rano, trzeba prowadzić psa, trzeba go nakarmić, trzeba posprzątać, trzeba umyć naczynia. Taka trochę wpadacie w taką rutynę jak w domu. I to mi się nie bardzo podobało. Wydaje mi się, że w przyczepie to przemieszczanie się co 2-3 dni jest czymś ekscytującym. Trzeba to pozbierać, wiadomo, więcej pracy, więcej jeżdżenia, więcej czasu w aucie, ale gdzieś nie wpadacie w taką domową rutynę sprzątania, gotowania, prania i tak dalej. Po prostu jest jazda, zwiedzanie, nastawienie na zwiedzanie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jak to wśród innych użytkowników przyczep wygląda, ale wydaje mi się, że w 3 tygodnie w jednym miejscu za dużo. 1,5 tygodnia na jedno miejsce optymalnie, 3 tygodnie stanowczo za dużo. Także w następnym roku będziemy kombinować coś innego. To już dowiecie się niedługo, bo będziemy już niedługo bukować wakacje na następny rok. Szaleństwo, ale tak będzie i co najlepsze, wiecie co? Nie mamy pojęcia, co z naszym psem, bo on... No bo ja już go uśmiercam od dobrych 3 lat.
I jak byliśmy tutaj 2,5 roku temu ostatni raz w Villaloja, to też myślałem, że to jest koniec, a on tutaj powrócił. Jeszcze z nowotworem, nie? Także będziemy bukować wakacje też dla niego. Dzień dobry, witamy w nowym vlogu. Słuchajcie, jesteśmy już w drodze. Z kempingu wyjechaliśmy o godzinie 11. Udało nam się poskładać, nic nie nagrywaliśmy, bo było gorąco, trzeba było szybko się złożyć. Za prąd zapłacić jeszcze, bo na tym kempingu płaci się osobno za prąd. Słuchajcie, za 3 tygodnie pobytu, chodzenia klimatyzacji, dwóch lodówek non-stop zapłaciliśmy 130 euro za prąd. Nie wiem, ile zużyliśmy, pani mówiła, ale nie pamiętam. Teraz już jesteśmy koło Barcelony, jesteśmy jakieś 80 km od Barcelony, na bardzo brudnym parkingu. Popatrzcie, przechodzimy się z nim chwilę. Muszę tutaj uważać, bo tu podobno bardzo kradną. Wszędzie zresztą na autostradzie są ogłoszenia, żeby uważać. Także... Co tutaj sprawdzają? Jakąś akcję mają. I dlatego żeśmy stali tutaj tyle czasu?
No pewnie tak, bo pewnie, wiesz, zatrzymywali randomowo, nie?
Coś szukają.
Dostali jakiegoś cynka, może jakiś przemyt.
No. I witamy, witamy z Francji, prosto z Francji, witamy Was nowego dnia. Spaliśmy na parkingu, oczywiście we Francji niezbyt mądrze, ale spaliśmy. Ale jak widać, nie wiem, czy Wy widzicie, sporo kamperów stoi, przyczepy też stoją. Słuchajcie, wczoraj musiałem przerwać, bo podjechali za mną, nie wiem, czy widzieliście na nagraniu, podjechało za mną BMW i coś kombinowali przy aucie. I bardzo, bardzo spoglądali na naszą przyczepę i na nasze auto. A w aucie, wiecie, dziecko, laptopy i tak dalej, i tak dalej. Także wolałem przerwać, odjechać, niż zostać okradzionym w jakiś głupi sposób. Słuchajcie, dzisiaj no w miarę bezpiecznie, fajnie się spało, tylko że bardzo, bardzo gorąco. Nawet zrobiliśmy taki myk, że otworzyliśmy okno sobie, bo stwierdziliśmy, że jak nie otworzymy, to się podusimy. Zresztą Chico tutaj, nasz towarzysz, bardzo sapał.
Także musieliśmy to chociaż dla niego zrobić. I co, jakie plany? No wczoraj jeszcze bardzo duże korki przy Barcelonie i bardzo duże korki przy granicy. Sprawdzali, nie wiem, kontrolowali praktycznie każde auto na granicy hiszpańsko-francuskiej. Nie wiem, czy to ma związek z olimpiadą, czy z czym, no ale kontrolowali bardzo wszystkie samochody. Nas puścili, ale w większości kontrolowali. Pojedynczo puszczali przez granicę, także możecie sobie wyobrazić, był korek około 1,5 godziny stania na samej granicy. No ale cóż, dzisiaj lecimy dalej, mamy nadzieję, że dzisiaj dojedziemy, jest godzina 5 rano, także lecimy dalej, nie zatrzymujemy się, Chico już chce do domu. On ma już serdecznie dość tych wakacji. Także co, jak on chce do domu, to my też lecimy do domu. Także zobaczymy się w następnym ujęciu, jak będzie się coś ciekawego działo. I słuchajcie, mały update, jesteśmy dalej we Francji. No nie jedzie się za łatwo, dużo ludzi wraca właśnie z wakacji, także nie ma łatwej trasy. Trochę korków po drodze, ale jesteśmy już blisko Luksemburga, także jest coraz lepiej. Zatankowaliśmy się ostatni raz we Francji, później następny raz tankujemy się tanim paliwem w Luksemburgu. Także taki mały update'cik. Aha, jeszcze jedno, jeśli chodzi o Mitsubishi Outlandera, odkryłem jedną sprawę, żeby spalał dużo mniej niż spalał normalnie. Po prostu nie można włączyć tempomatów. To jest najlepszy sposób i włączyć na B0, ekojazdę, do tego jeszcze guzik ekojazdy i nie włączać tempomatu, to wtedy spala naprawdę niewiele z przyczepą kempingową. Także no cóż, nie używać systemów, nie używać tempomatu i będzie spalanie dużo, dużo niższe. Jeszcze wszystkie rachunki na koniec przejazdu obliczę, jak wyszła jedna strona, jak wyszła druga strona, bo wszystkie rachunki zbieramy, ale już widzę, że będzie duża różnica, jeśli chodzi o paliwo. Także co, jedziemy dalej. Do zobaczenia zaraz. A tam sobie podjeżdżają dziewczyny z ubikacji z wodą dla towarzysza psa. Jakoś przeżył drogę. Udało się. Chico, jak tam? Kiepsko, nie? Kiepska droga, co? 2 dni w drodze to za dużo dla ciebie, co? Ale masz wygodnie. Jeszcze trochę będziemy w domku. Jak tam załatwione? Wszystko. Chico chce wody.
I witam kolejnego dnia, słuchajcie, dojechaliśmy do domu. Niestety nic nie nagrywałem po drodze, były duże korki, dojechaliśmy bardzo późno, jechaliśmy w sumie od 11 godziny w czwartek, dojechaliśmy w piątek, no w sumie to już była sobota w pół do pierwszej w nocy. Także bardzo długo jechaliśmy. Nie kładłem się spać, ponieważ dzisiaj jadę zawieźć przyczepę, nie wiem, czy widzicie za mną, przyczepa jedzie ze mną, rozpakowałem przyczepę, wysprzątałem ją, nic nie nagrywałem, bo nie miałem czasu. Dzisiaj jadę ją odstawić w miejsce, gdzie przyczepa przezimuje, bo już w tym roku przyczepą nigdzie nie jedziemy. Także jadę ją odstawić na miejsce, gdzie przyczepa sobie przezimuje. Czekajcie. O. Ja trochę to jakoś dziwnie. No, przyczepa sobie przezimuje w jednym miejscu. Jest wysprzątana, naprawdę zajęło mi to 3 godziny rozpakowanie, wysprzątanie. Jestem cały spocony, teraz jeszcze byłem ją umyć, żeby była czysta, żeby sobie stała pod dachem czyściutka. Okna dachowego nie montowałem, ponieważ nie zamówiłem go jeszcze, także na razie będzie zaklejone przez całą zimę i tak stoi pod dachem, także nic jej nie będzie. Wymontowałem akumulator, wymontowałem wszystko, mam nadzieję, że wszystko pozabierałem, bo nie mam jak się tam później wrócić do tego magazynu, gdzie będzie przechowywana ta przyczepa. Jeśli chodzi o koszty podróży, zrobimy sobie filmik podsumowujący koszty podróży, ile nas to kosztowały 3 tygodnie w Hiszpanii, łącznie z przejazdem Mitsubishi Outlanderem PHEV. Koszty nie były małe, chociaż z powrotem znalazłem sposób, jak taniej jeździć tym autem. No i tyle, słuchajcie, taki krótki, dziwny vlog z podróży, w której nic praktycznie nie pokazałem, bo też się nic specjalnego nie działo. Na całe szczęście przejechaliśmy bez żadnych awarii, bez żadnych wypadków, bez żadnych kolizji, bez jakichś tam problemów. Parę korków było po drodze, no ale cóż, to się zdarza niestety, gdy jedziemy w daleką trasę. Słuchajcie, dzięki wszystkim tym, którzy byli podczas tego wyjazdu razem z nami. Mam nadzieję, że odcinki Wam się podobały. Nie było dużo odcinków. Raczej nie opowiadam w odcinkach, tylko pokazuję Wam miejsca, bo od opowiadania są inni, którzy czytają z Wikipedii. Ja tego nie będę robił. Jak ktoś jest ciekawy danego miejsca, to zawsze może się historii dowiedzieć z internetu, każdy ma internet. Ja Wam pokazuję, jak to wygląda, żeby Was zachęcić do podróży w to miejsce, żebyście zobaczyli, czy warto, czy Wam taki klimat, takie miejsce, takie widoki odpowiadają. A reszta, jak Wam będzie odpowiadać, się podobać, zawsze możecie zajrzeć w internet, poczytać o tym miejscu. I tyle. Jeśli chodzi o opinię o kemping El Torres, na którym spędziliśmy prawie 3 tygodnie, To w następnym odcinku. W następnym odcinku przy podsumowaniu kosztów podróży. Także nic, no ja z wami się będę żegnał. Fajnie było. Zobaczymy, co będziemy robić w następnej serii, bo no nie mamy przyczepy, przyczepę odstawiamy. Postanowiliśmy, że do końca roku, mimo to, że jeszcze zostało bardzo dużo czasu, ale do końca roku nie jeździmy. Będziemy oczywiście zwiedzać, ale bez przyczepy kempingowej. Trochę nas ten wyjazd zmęczył. Naprawdę nas zmęczył ten wyjazd trochę, jeśli chodzi o przyczepę. Także postanowiliśmy sobie, odpuszczamy przyczepę do końca roku. W następnym roku Sardynia z przyczepą, ale to jeszcze o wszystkim dowiecie się niedługo. Słuchajcie, tym, którym się podobało, dajcie łapkę, dajcie suba, jeśli chcecie, obojętne. I co? Do zobaczenia w następnym vlogu.
She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you're see-through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good face, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Want you right here, I just don't wanna mistreat you, no. 'Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you bleeding? And I don't even know how to answer. I take these drugs to my bladder. She say she noticed a pattern, she say I look gorgeous, I tell her I'm flattered, but I hate my reflection when I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better. Hate my reflection when I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just hope I feel better. Don't know the reason, just hope I feel better. I just hope I feel better. You said that you love me, don't know if it's still true. Hate it when you're not here, love it when I'm with you. You say you don't trust me, all the shit we've been through. Why you always upset? I don't really get you, I don't really get you. Why should I always gotta be so stressful? Baby, can you tell me why are you so vengeful? I don't understand you, I can't live without you, but I can't fucking stand you. I'm just so obsessed, I should take better care of myself, but fuck it. Blacked out in public, gon' act like she upset, but I know she love it. I hate my reflection when I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better. Hate my reflection when I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just hope I feel better. Don't know the reason, just hope I feel better.
I just hope I feel better.